Zobaczcie, przyjechaliśmy dzisiaj pospinningować trochę nad wodę. Ludzie odpoczywają rekreacyjnie, jak i wędkarze wędkują. Czy my musimy się zachowywać w ten sposób, że zostawiamy takie tony śmieci? Czy przyjemnie jest nam odpoczywać i wędkować w takich warunkach? Czy to jest tak trudno zabrać po sobie śmieci? Przecież one, jak przywozimy, są dużo cięższe. Później są puste, więc są lżejsze. Jest łatwiej nam je zabrać, więc mniej miejsca zajmują tego wszystkiego. A my cały czas zanieczyszczamy to środowisko i tylko narzekamy, ale bałagan, ale syf. A generalnie każdy uważa tylko, że od tego to są zarządy kół, żeby to pozabierały. Zarządy kół nie są od sprzątania. To my jesteśmy od tego jako wędkarze. Żeby przyjechać na czyste stanowisko i czyste stanowisko zostawić. Zastanówmy się nad sobą. Może to doprowadzi do tego, że chociaż część z nas będzie zabierała, a to już będzie duży sukces. I dojdziemy kiedyś do tego, że te warunki będą wyglądały całkiem inaczej, tak jak na komercyjnych łowiskach, gdzie zawsze jest czysto i wysprzątane. Na trasie dzisiejszego naszego spinningu, w miejscu, gdzie często wędkarze wędkują, zastaliśmy takie miejsce, które niestety nie daje nam dobrego świadectwa. Jak zwykle rozpoczynamy od pozbierania śmieci na stanowisku, na którym zamierzamy powędkować.
No niestety, jak widać, czasami wędkarze ze sobą nie zabierają tego, co mają, co ze sobą przyniosą. Tylko zostawiają to, myślą, że to śmietnisko jest, nie? Chodź, Jurek, jeszcze tutaj, bo tutaj mamy wędkować w takich warunkach.
A my nie lubimy.
I jak widzicie, worek już jest. No i <laughs> 1/3 worka już zapełnione. No.
Jakby to był wielki problem zabrania każde po sobie.
My przyjeżdżamy i zabieramy ze sobą. Pojedziemy, jak skończymy wędkowanie, zabieramy worek i bierzemy to do samochodu. No to by wypadało się, kolego, porozwijać.
No, rozwijamy się. Następny worek nazbieranych i nazgotowanych śmieci. Jakby to było trudno zabrać ze sobą. Będziemy musieli coś z tym zrobić. Zobaczcie, czy my zawsze jako wędkarze musimy się aż tak zachowywać. Normalnie pełen bajzel. Zobaczcie, jaki syf ludzie zostawiają po sobie. Jakby to było problem zabrać. Przywożą pełne, ciężkie, a lekkie nie mogą zabrać, bo za dużo. Tragedia. Żadne sprzątania łowisk przez zarządy nic nie dadzą. Się sami kultury nie nauczymy. I następny worek pozostawiony ze śmiećmi. Czeka na zabranie. A dopiero 2 miesiące temu było sprzątane. Zobaczcie, jak zwykle, żeby wędkować, trzeba rozpocząć od sprzątania po kimś. Jacek pakuje worek. Nie nasz. Czy to powinno na tym polegać? Jakby każdy po sobie posprzątał i całkowicie to by wyglądało inaczej.
Zobaczcie, gdzie nie pojedziemy na łowisko, to to samo. Zostawiany bajzel i syf. Czy my naprawdę, obojętnie, czy jesteśmy wędkarzem, czy przyjechaliśmy rekreacyjnie nad wodę, to musimy zostawić po sobie taki bajzel. Nie można tego posprzątać. Przecież jak przywozimy, to jest zawsze dużo cięższe. A później jest puste, to jest lżejsze. Wsadzić do samochodu i zabrać ze sobą. Zacznijmy może szanować to nasze środowisko. Bo jeszcze chwilę i nie będziemy mieli gdzie siąść. Nad wodą, na trawie, bo wszędzie jest tylko ten bajzel i syf nasypany wszędzie. Wybaczcie za te gorzkie słowa, ale no już nie mogę na to patrzeć. Jak trudno niektórym zabrać po sobie śmieci. No to jest po prostu tragedia. I następne śmieci. Zobaczcie, ile żyłki rzuconej, w której może się zaplątać jakiś ptak, jakieś zwierzę. Czy to takie trudne naprawdę jest zabrać ze sobą? Czy to się będzie rozkładało tyle lat, że to głowa zaboli? To nas po prostu przeżyje. Zastanówmy się nad tym, co robimy na tej przyrodzie, a chcemy odpoczywać. Kiedy przyroda jest czysta, otacza nas fajna, a my ją tak niszczymy. Zobaczcie, czy my jako ludzie musimy taki bajzel zawsze zostawiać, wrzucać wszystko do rzeki? Bęben z pralki, opony. I to jest co kawałek. Nie jest tak, że to jest jedna na ileś tam kilometrów, tylko to jest jedna za drugą. Jakby to było trudno po prostu dać do utylizacji czy na śmietnik. I niszczymy tak te nasze środowisko. Zobaczcie, ktoś czyścił stanowisko po to, żeby mu się lepiej wędkowało. Ale czy trzeba było to zostawić na brzegu? Czy nie można byłoby to dać gdzieś indziej? Tylko zostawić to komuś, kto przyjeżdża i żeby chciał wędkować, musi rozpocząć od usunięcia najpierw tego. To już opadło, ale możecie się domyśleć, jak to wyglądało jeszcze 2 dni temu, jak żeśmy tu byli z Jackiem.
Zobaczcie, w tym wyczyszczonym z roślin, nie ktoś kto robił, ile znajduje się pokarmu. Po co wrzucamy tyle? Czy wrzucając kilka kilogramów złapiemy więcej ryb? I dziwimy się, że rosną rośliny, że woda dostaje zakwitu, jak to wszystko później gnije tam w środku. Zobaczcie, po sprzątaniu Odry. Ile jest śmieci. Zobaczcie. Nie wiemy, kto to robi, ale robi kawał dobrej roboty jakaś osoba lub grupa osób. Sprzątają cały czas wzdłuż Odry trasę ścieżką rowerową od kładki do mostu Markowickiego.